Witam i zapraszam na trzeci w tym sezonie konkurs Pucharu Kontynentalnego, a odbędzie się on na skoczni Trondheim K sto dwadzieścia cztery, czyli na obiekcie, na którym zostaną rozegrane Mistrzostwa Świata. No to szanowni państwo, zaczynamy! Na początek Langmo, jego rezultat to zaledwie siedemdziesiąt dwa i dwie dziesiąte, ale Kacper Juroszek skacze jeszcze słabiej. Niespodziewanie ten wynik, skromny, bo skromny, daje Norwegowi prowadzenie. Drugi Matta, trzeci Song. Utrzymuje się na pierwszym miejscu do czasu Daniela Andrei Kaciny. Rumun zmienia go na pozycji lidera. Kapustik skacze przeciętnie, jest piąty. Tymczasem Kacper Tomasiak tuż przed Chińczykiem Kiusongiem na czwartym. Kacina, Chore, Langmo, tak prezentuje się tabela po trzynastu skokach. Kolejni Norwegowie, ich tutaj będzie sporo. Gundersrud z szansami na punkty. Ale Daniel Andrzej Kacina wciąż liderem. Dobrze wczoraj skakał w FIS Cupie Michne Aleksandru Szpulbera. Teraz Czekon. osiemdziesiąt dwa i pół punktu, duża przewaga i Keiichi Sato, który świetnie zaprezentował się w drugiej lidze. Wcześniej doskonale skakał w FIS Cupie. Janczar pobił jednak Japończyka, a z kolei Słoweńca pokonuje Elias Medved. Bedir piąty, ale jest szansa na zdobycie punktów. Žiga Jelar na miejscu drugim. Robert Johansson sto pięć i dwie dziesiąte, on doskonale zna tę skocznię. Larsson poniżej oczekiwań. Eetu Nousiainen wrócił po kontuzji i niezły start zakończony miejscem czwartym. Będzie w serii finałowej na pewno Andrew Urlaub, może za to zabraknąć Roka Masle. A teraz Konstantin Schmidt. Przeciętny skok Niemca, dopiero trzecie miejsce. A przecież to skoczek z przeszłością w Pucharze Świata. Jergensen przełożył dobrą formę z FIS Cupu na Puchar Kontynentalny. Czego nie można powiedzieć o Rompainenie. Koudelka trzeci, a teraz Clemens Aigner, który wskakuje na miejsce drugie, ale z blisko dziesięciopunktową stratą do Johanssona. Mogel o dwie dziesiąte przed Aignerem. I Yuki Sato najniższy w stawce, sto jeden punktów, miejsce drugie. Jonas Schuster trzeci. Remo Imhoff poza piątką. Robin Pedersen niewiele traci do Roberta Johanssona. Będzie między nimi ciekawa rywalizacja w finale. Na trzecim miejscu w tym momencie Hoffmann. A teraz Adrian Titel, czyli młody skoczek z Niemiec, który skacze jednak słabo. Eisenbichler pozamiatał konkurencję, sto jedenaście i cztery dziesiąte.
Biśla, Johansson, Pedersen, czwarty Embacher, piąty był Hoffman, ale już Stefan Laje obejmuje prowadzenie i to wyraźnie. Ale przegrał z Manuelem Fettnerem. Będzie ciekawa rywalizacja w finale. Fettner, Laje, Eisenbichler między pierwszą dwójką zawodników. Jeszcze ta rywalizacja może się rozgrywać o wygraną. Natomiast trzeci Biśla raczej szanse na miejsce pierwsze lub drugie ma niewielkie. Czwarty Johansson, piąty Pedersen, szósty Embacher, siódmy Hoffman, ósmy Yuki Sato, dziewiąty Schuster i dziesiąty Jacques Mogel. Spore różnice w czołówce. W drugiej dziesiątce także kilka znanych nazwisk, jak Clemens Aigner, Konstantin Schmidt czy Roman Koudelka. No i bez Polaków w serii finałowej. Ostatnim awansującym Francesco Cecon. Bedir przegrał z nim o jedną dziesiątą punktu. trzydziesty siódmy Amilkiewicz, czterdziesty pierwszy Tomasiak, czterdziesty drugi Joniak i czterdziesty ósmy Juroszek. Ale pamiętajmy, że jednak duża część zawodników reprezentujących Polskę pojechała na letnie Grand Prix w Wiśle. No to teraz czas na serię drugą. Czy kogoś Cecon pokona? Na razie przegrywa z Amanem i Larsonem. Solveig Karol Strand na drugim miejscu. Larsson wciąż liderem, pokonuje go Keiichi Sato. Japończyk utrzymuje się na prowadzeniu. Pokonuje kilku rywali tuż po sobie. Tomofumi Naito, jego rodak, wskakuje na miejsce trzecie. Sato, Larsson, Naito, a teraz czas na Jergensena, który zalicza wtopę. Słabo także Schmidt. Nieźle Koudelka na drugim miejscu. Sakutaro Kobayashi przełożył dobre starty z Pucharu F I S dzisiaj na dobry start w Pucharze Kontynentalnym. Jest na miejscu drugim, ale daleko przed Keiichim Sato i Sakutaro jest Elias Medved. A Titel jako pierwszy przekracza barierę stu punktów. Będzie się działo. Aigner nie radzi sobie. Mogel także. Jonas Schuster przeciętnie. No i Titel, Medved, Sato, czołowa trójka. Hoffman wskakuje na miejsce drugie. Została nam jeszcze tylko piątka zawodników. Stefan Embacher przed chwilą dwieście siedem i dziewięć dziesiątych punktu był w stanie uzyskać. Pedersen dwieście pięć i pół. Johansson pobił Pedersena, ale przegrał z Embacherem. I teraz już wiadomo, że Markus Eisenbichler minimum trzeci. Stefan Laje minimum drugi. I Manuel Fettner wygrywa z dużą przewagą. On był dzisiaj nie do pokonania. Czwarty Embacher, piąty Johansson, szósty Pedersen, siódmy Titel, ósmy Hoffman, dziewiąty Medved, dziesiąty Sato. W drugiej dziesiątce mamy Między innymi Schustera, Aignera, Mogela, Keiichiego Sato czy Sakutaro. A w trzeciej zawodnicy tacy jak Eetu Nousiainen czy Francesco Cecon. Felix Trunz dzisiaj trzy punkty. Zapraszam do zostawienia subskrypcji, kciuka, komentarza i do oglądania kolejnych odcinków, które już wkrótce. Do usłyszenia.